Hejka! Witamy w kolejnych Newsach 24.
Niestety dzisiaj nie jesteśmy w pełnym składzie,
bo dziewczyny są nad morzem.
Nasi uczniowie triumfowali w regionalnych rozgrywkach Ligi Gier Planszowych IPN. Michał Siedacz z klasy 8A zajął pierwsze miejsce w grze Orzeł RP i awansował do ogólnopolskiego finału.
W Misiu Wojtku całe podium należało do nas. Lena Jaszczuk i Sylwia Romatowska z klasy 8A awansowały do finału. Natomiast Lena Jasiuk i Hania Jaszczuk z 6A zajęły drugie miejsce, a Wojtek Siedacz i Piotrek Panasewicz trzecie.
Mamy to. Nasza szkoła zdobyła tytuł Tysiąclecia Królestwa Polskiego przyznany przez Muzeum Historii Polski. To wielkie wyróżnienie za popularyzację historii. Dziękujemy wszystkim za zaangażowanie.
6 czerwca nasza szkoła zorganizowała festyn rodzinny z okazji Dnia Dziecka. Wszystko zostało zaplanowane co do sekundy. Były gry wodne, dużo jedzenia i nawet przyjechał do nas magik. Wszyscy się bardzo dobrze bawili i nikt nie zapomni tego dnia.
Nasze uczennice Zosia Kwiatkowska, Aleksandra Gierasimiuk i Marysia Saniewska zajęły drugie miejsce w konkursie z udzielania pierwszej pomocy. Gratulujemy i dziękujemy pani Beacie Oniśko za wsparcie. Yeah! 13 czerwca odbył się kiermasz charytatywny dla Wiktorii Grochowskiej. Jest ona chora na bardzo ciężką chorobę, glejaka. Uzbieraliśmy 3000 zł, które zostaną przekazane na jej leczenie.
Magda Grabowska, Nela Kardasz, Wiktoria Skorupska i Marysia Ziółkowska z klasy 7A zajęły drugie miejsce w grze miejskiej Białystok W to się gra. Dziewczyny musiały przejść dużo kilometrów po Białymstoku i rozwikłać wiele zagadek. Gratulujemy osiągniętego wyniku i liczymy na dalsze sukcesy. Dołącz do rywalizacji o Puchar Rowerowej Stolicy Polski. Od 1 do 30 czerwca 2025 roku zbieramy kilometry dla Białegostoku, korzystając z aplikacji Aktywne Miasto. Każdy przejechany kilometr się liczy.
Jak dołączyć? Skanuj kody QR z plakatu w szkole lub otwórz aplikację Aktywne Miasto. Wybierz zakładkę RSP 2025 Miasto Białystok i grupę SP numer 24. Wsiadaj na rower i zbieraj kilometry.
Pomóż naszemu miastu zdobyć puchar.
Dołącz już dziś!
To wszystko na dzisiaj. Bajo, miśki!
Hejka! Witajcie! Lena Jaszczuk, Sylwia Dobotowa, Lena Jaszczuk, Hania Jaszczuk, Lena Jaszczuk, Sylwia Dobotowska, Lena...
Mamy to. Nasza szkoła zdobyła
Wszystko zostało zaplanowane co do sekundy. Były gry wodne, dużo jedzenia i nawet przyjechał do nas magik. Wszyscy tego dnia
Nie zapomnieli tego dnia.
Czarna.
To jest chyba włączone.
Ruszamy, ruszamy. Uwaga. 3.
To jest włączone teraz?
Tak.
Tak.
3, 2, 1, akcja.
Jeszcze jedna ważna rzecz. Wakacje zbliżają się wielkimi krokami.
Ale pamiętajcie, bądźcie ostrożni.
I nie skaczcie do basenu na główkę.